Siemano widzowie, dzisiaj wyjdziemy tam na ten punkt widokowy.
Tutaj jestem, tutaj jestem. Influencer przed nami.
Dla Pisma.
Idę sobie ogólnie z moją grupą. Dzisiaj odwiedzimy ogólnie cztery szczyty.
To normalne, ten nie spał w nocy w tej nocy. Ja nie rozumiem, kiedy mamy w nocy na weekend.
No ogólnie to jest bardzo cicho.
Byłam w między Widzisz, Iga? Tam jest zakaz
No.
Ja nie mam.
Posłuchajcie sobie widzowie, jak ptaki śpiewają.
A teraz będziemy się
No, tu jest szkoła. Ogólnie widzowie idziemy w deszczu, więc co jakiś czas będę musiał przetrzeć ekran. Więc może być trochę dziwnie. No, teraz wchodzimy tutaj jakby taką bramkę. Teraz tu jest... Tu jest teraz gorzej, bo jest błoto.
Ja też nie wiem. Zuzia! Zuzia! On ma pięć zero na koniec roku.
Masz
Deszczyku się boją.
Trzeba uważać, żeby się tu nie wywalić, widzowie. Jesteśmy ogólnie nie w Międzyzdrojach.
Ale jak się Jak się mało cementem.
No, tu jest to jezioro z innej perspektywy,
Filip, na serio już przestań.
ale ogólnie trochę zakrywa.
On, on cię próbuje ostrzec przed gównem Ja,
Ja to miałam...
No, tu jest ta szkoła.
Ja go tak szykuję, że nie wystrzelisz prosto w dupę.
I widzowie, prawie się wyobaliłem o patyk.
Takie coś jakieś mi się nie chce chodzić.
Łydy mi wysiądą
Jak to się nazywa, nie?
Ja to miałam Pada deszcz.
Pada deszcz. Pada deszcz, pada deszcz, dzwonią granatami, a ja...
Nie wzięłam wody.
Ogólnie widzowie, sorry za mojego kolegę.
No to masz chciała wziąć.
Deszcz pada.
Czasami mu odkleja.
No, to też to mało Jesteś koło tego jeziora. Tylko że tam nie trzymaj się pomylać.
O Filip!
Wziąłem mi chyba ścieki, człowiek.
Już mnie to wkurza.
To biegnij do pani.
A! O, coś mi prykło tutaj.
Igorowi coś prykło.
Teraz.
Przewagę.
O nie! Toż to mój największy wróg. Góra!
Jak wypadnie.
Ogólnie będzie S widzowie.
Toż to mój największy wróg.
Ale jak nie wypadnie, to mają problem.
Jak? Ja jeszcze taka.
Ale posłuchajcie, widzowie, jak tu cicho.
Babcia, ty to już musisz się schylać.
No to ja już nie jestem taka dobra w schylaniu się, Iga.
Drugie kolano mi pykło.
<laughs>
Mi łydy potem wysiądą.
Kobieta wolała.
Niepełnosprawna będę.
Boli mnie mocniej drugie kolano.
To już to mój największy wróg.
W górach nie chodziłem tak wysoko.
Ej, jak byłem w górach, to nie było takich skoków.
Babcia, przecież ty nie masz takiego czegoś.
Skoki to króliki mają.
Moje kolana coś mi pykło. Babcia,
Widzowie, ciężko jest.
Śmiesznie, że
Ej, zobaczcie za nami.
Nie wiem, ja zamykałem stronę, to rzeczywiście Nie, ile?
Idziemy, widzowie, jeszcze pod górę. W ogóle fajne drzewo, fajna brzoza. Śmieszny taki koniec. Taki początek. No widzowie, ogólnie tu jest taki ładny dąb, czy tam buk. No. Tu wszystko jest zakryte. No widzowie, widzimy się po przerwie. Dobra widzowie, lecimy dalej.
Na śmieci?
Ogólnie ojej!
Ojej, gdzie leci?
Na serio widzowie, trzeba uważać, żeby się nie potknąć.
Butelkę do śmieci weźmie do
Dobra widzowie, chyba z pół drogi już pokonane. Teraz będzie jeszcze więcej, jeszcze wyżej. Tak, jesteśmy widzowie w połowie drogi. Tu mogę pokazać wam jezioro z innej strony. Tak, już jesteśmy przy końcu. Dobra, widzowie, jeszcze trochę.
Ciężko, widzowie, ciężko. Poczekajcie chwilę, widzowie. Dobra, widzowie, idziemy dalej.
No ja to nie wpisałam to.
Dobra, widzowie, chwila przerwy. Dobra, widzowie, idziemy ogólnie dalej. I już tu jesteśmy prawie.
Mogę skakać na główkę?
Jesteśmy, widzowie.
Ale to jest ładne.
No, do zobaczenia na kolejnym punkcie widokowym.
Mówię tylko zwycięstwo.